Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj najłatwiejszy biszkopt, który się zawsze udaje i pieczony w dużej blaszce. Przepis baza do przekładania ciast, na przykład kremami lub galaretkami. Do przygotowania tego pysznego ciasta potrzebne będą jajka, cukier, mąka, cukier wanilinowy i proszek do pieczenia. No to zaczynamy! Do czystej i suchej misy wbijamy 6 jajek. Jajka powinny mieć temperaturę pokojową. I jajka ubijamy mikserem. Do jajek dodajemy cukier z wanilią lub cukier wanilinowy. Następnie do spienionych jajek zaczynamy dodawać cukier. I cukier dodajemy stopniowo przez około 5 minut, cały czas miksując. Gdy cukier już się skończy, zwiększamy obroty miksera i jajka nadal ubijamy. Ubijamy jeszcze około 10 minut, aż masa jajeczna stanie się jasna, gęsta i puszysta. I w tym czasie piekarnik już nagrzewamy do 180 stopni. Następnie do ubitej masy jajecznej stopniowo przesiewamy mąkę. I bardzo delikatnie, ale dokładnie mieszamy tak, aby nie było grudek mąki. Do mąki dodajemy 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia. W tym przypadku proszek do pieczenia jest konieczny z uwagi na zwiększoną ilość mąki. Gotowe ciasto wykładamy do formy. Boków formy nie smarujemy ani nie wykładamy papierem do pieczenia. Papierem do pieczenia wykładamy tylko dno formy. Delikatnie wyrównujemy powierzchnię ciasta i wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni. I biszkopt pieczemy około 25-30 minut do suchego patyczka. Boki biszkoptu oddzielamy nożem od formy dopiero po jego wystudzeniu. Odwracamy do góry dnem, delikatnie zdejmujemy papier do pieczenia I przekrawamy na dwa blaty. Biszkopt według tego przepisu jest delikatny i puszysty. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!